Cześć, witajcie, jestem P L Game kropka P L, a to jest y, nowa seria pod nazwą Osiągnięcia. Dlaczego znowu nagrywam osiągnięcia? Bo po prostu mi się to spodobało. Y, a to, że tamtą serię y, zniszczyłem ja, to po prostu chcę to nagrać jeszcze raz. Jeszcze raz, bo lubię osiągnięcia robić. Ściszę trochę. I już mam osiągnięcie książka, bo na początku sprawdzam, czy mi się osiągnięcia zapisują i się mi zapisują. Zapisują mi się, dobra. Sobie takie. Minimapę trochę większą. Hmm. Ograniczone, minimalne. Minimalne dajmy. Wielkość interfejsu. Mała. Normalna. Jakość graficzna szybka, dokładna, szybka, do, dokładna, gładkie oświetlenie, mi, maksimum, minimum, max. Minimum na razie, niech będzie tak. <clears throat> No może to mi powiększyło coś F P S-y. Zapis, zapisuje się wszystko, ta minimapa i w ogóle. Dobra. No Boże. Two thousand later. O, co już? No. No mamy dziesięć. Chyba mi się pomniejszyły F P S-y. Nie, już mam dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa. Trochę lepiej. Dobra. No i zac-, no to zac-, zaczynamy, nie? Serio. Szkoda, że jeszcze skina nie mogę zmienić i że jesteśmy w, tak, w tym, w lesie taki, tych czarnych drzew. Nie lubię tego drzewa za bardzo. Ale pech. Mówi się trudno. I żyje się dalej. Dobra, drzewo mamy pierwsze ścianę. Zróbmy crafting table. I kolejne osiągnięcie. Że, że, rzemnictwo? Nie umiem tego czytać. Rzeźnictwo jakoś tak. Room kill off. Jeszcze nie wiem, czy jest za głośno Minecraft. To ściszę go jeszcze trochę. Tak, tak gdzieś na pięć. Chyba będzie idealnie, nie? Dobra.
Yy, yy, przybliżenie mapy Z, tak Z, Z. Ale jaki mały ten dystans. Z tego muszę powiększyć. Jakieś siedem, o. Nie, to, to mapa jakaś taka mała. Ale dobra, już, już się generuje. Już się generuje tak ładnie. Dobra. To my pójdźmy w tamtą stronę. Tam jest chyba polanka, jak się nie mylę. Jak dobrze widziałem, to tam jest polanka. O, cześć lama. Lamorożczu. Ramoloscu. Lamorożcu. Lamoro, lamorożec. Jakie te drzewa takie zbagowane trochę. No nie myliłem się, tam jest las. Sobie tam zrobimy początkowy domek. Sobie wykopiemy trochę kamienia. To się kamień przyda na początek. I tą serię osiągnięcia chcę nagrać ja sam na swoim kanale. Bo za bardzo mi się nie będzie ch- chyba chciało czekać na Pawła, aż przyjdzie. Bo ja lubię nagrywać i gdybym mógł, to bym codziennie nawet po dziesięć odcinków nagrywał. Chyba że zrobię tak, że znowu będziemy ten nagrywać, że jeden odcinek u mnie, drugi u niego z serii Minecraft osiągnięcia. Tak każdą serię zazwyczaj robimy, jeden u niego, jeden u mnie odcinek. I w ogóle tak wiem, dawno nie nagrywałem Rafta. I znaczy Pawła jest kolej na nagranie Rafta i ja właśnie chciałbym, żeby on go nagrał, bo ja lubię grać w Rafta i chciałbym go nagrać, ale nie mogę, bo Pawełek nie chce nagrać Rafta. Bo ogólnie czemu, czemu wczoraj, wczoraj nie było odcinków tak dużo, tylko jeden, czy tam trzy, bo mi się rano, a ten, rano miałem kompa zepsutego, bo mi się zepsuł i nie nagrywałem. Więc dzisiaj chcę to nadrobić w serię osiągnięcia. Dzisiaj, nie, tą serię chyba sam będę nagrywał. Jeśli coś się zmieni, że jeden odcinek u Pawła, jeden u mnie, to zrobię krótki ten, to zrobię krótki odcinek na moim kanale z tej serii i w tym odcinku powiadomię was, że będzie teraz u niego odcinek, później u mnie, u niego i u mnie. Żeby wam się ten, żeby nie było tak, że nagle wszyscy, na przykład pięć odcinków jest u mnie, a szósty nagle już u niego, później u mnie, u niego, u mnie. Ja was poinformuję, jak coś się zmieni. Żeby, żeby po prostu wiedzieliście.
O, jaki, jaka pięk, jaki piękny las. Jaka piękna przyroda, jaka piękna ta przyroda normalnie w tym Minecrafcie. Już widziałem ten, trzy baszki ten yy, w kopalni, znaczy pod ziemią tam, o. Widzicie? Jedna, druga, a nie, tu jest Zenek. Tak. I tam chyba widziałem respawner, jak dobrze widziałem. No dobra. Zrobimy sobie kamienne itemy. Czekajcie, siekiera, kilof, yy, miecz. Na razie to, dobra. Jeszcze musimy sobie zrobić patyków trochę. No to jest tak kosa, łopata. Mm, coś jeszcze? Chyba nie. Kosa, łopata. Dobra. Sobie musimy ustawić wszystko tutaj po kolei. Dobra, jest wszystko ładnie. Wszyściuteńko ładnie mam. Co sobie tego zrobimy? Pozbieramy trochę drzewa. O, ten mod nagle mi dzisiaj działa. Wczoraj mi nie działał na odcinku, jak widzieliście. A dzisiaj coś wrócił do formy. Mas, masy nabrał i jedzie. I jedziemy z koksem. Lubię tak, ten drzewo, że tak, tak szybko ściąć, bo to takie dobre takie. Bez tego moda to mi się grać chyba nie chciało. Ten mod jest bardzo potrzebny. Na ścianie drzewo. The Hopper się nazywa. W sumie dam wam link do tego moda. I pod każdym, pod każdym odcinkiem będzie...
Tato, masz tutaj picie ze szkoły jeszcze.
No dobra. Po, pod każdym filmikiem będzie link do innego moda. Pod każdym odcinkiem Minecraft osiągnięcia sezon drugi. Bo sezon pierwszy ja zepsułem, zepsułem. A jak ta sezonka mi wleciała, co w, co, co w odcinku nasze mody osiem zbudujemy dom wokół nas. Nie wiem, do czego ona służy. Później zobaczę po odcinku na internecie. Zobaczy się. Ja już tego, ile już tego drewna mamy? Mam prawie stak. To za mało. Muszę mieć przynajmniej trzy staki. Ja chcę zrobić taki duży domek już od razu. Bo ja nie będę podróżował.
Paweł musi
Dobra, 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 dobra. Jeszcze jedno drzewo, przynajmniej.
Oj Boże, <laughs> nudzę te ścinam drzewa. Nudnawe takie trochę. To już się kończy teren lasu, to pójdziemy tutaj. Patrzymy. No dobra. Dobra, wszystko mam pod kontrolą. Panie sierżancie, mam wszystko pod kontrolą. Dynię sobie, dynię sobie zbiorę, przyda się do ogródka, żeby był ładniejszy ogródek. Zobaczmy na osiągnięcia. Boże. Osiągnięcia, co by teraz zrobić? Um, by się przydało zas zasadzić. To jeden admin gun. Chyba, żeby odblokować tą broń, zdobyć, to chyba muszę z tysiąc razy zabić. Tak? Dobrze myślę? Do tysiąc witch admin gun. Chyba tak. Dobra, już się noc robi. Akurat mam owie, owczę, owcę. Mam drugą owcę. Jeszcze trzecia by się przydała, owca. Jeśli to powinna być owca. Owca, owca. Trzecia owca. Słychać, tam jest owca, dobra. Giniesz. <clears throat> Się drewno sobie zbiorę. Wyłączyłem się całego drzewa. Czym ja to... Pomocy. Czym ja to... La... LOL? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Jakieś powiadomienia mam w telefonie, zaraz sprawdzę. Na razie łóżkiem się, się zajmę. Dobra. Chodźmy spać. Dobra, mamy dzień. Ósmy crafting sobie zostawię, muszę zrobić sobie siekierę. Jeszcze jedną. Życia coraz mniej zapasów ze rzechaj. Wezmę dziś miecz, rozprawię się, zabiję go i wezmę mięso. Zombie ginie. O, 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 o. Zombie dziś goni mnie, goni mnie, lecz ja nie boję się go wcale, go wcale. Paweł wyciągnę i mu przywalę.
Pałę. Wiecie, jaką pałę mi chodzi, nie? Czy nie? Rozumiecie? Pałę. Na trzy litery pałę. Kumacie? Kumacie? Kumacie czacze? Kumacie czacze? Cza, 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 cza. Cza, cza, cza. Cza, cza, cza. To jest taka cza, cza, cza. To, żeby to zrozumieć, to trzeba umieć język cza, cza, cza. Tak, cza, cza, cza. Cza, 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 czowy. Cza, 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 czowy. Cza, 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 czowy. Cza, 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 czowy. Mhm. Trochę nudny ten odcinek, ale nie mam co bardzo robić. <laughs> Tak mówię na każdym prawie odcinku, że nie mam co robić. O, i w ogóle w link, ten link do pobrania yy, moda Tree Chopper na drzewa ścinanie będzie yy, w opisie. Yy, link do mojej, do mojej yy, grupy na fejsie z YouTube, bo dzisiaj zrobiłem. Możecie dołączyć do mojej grupy na fejsie. Jeszcze nikogo nie mam, bo dopiero dzisiaj założyłem. To jaka to grupa? <laughs> Jaka to grupa, jak jeszcze nikt w niej nie jest, ale dobra, nieważne. Giń, owco. Duży ten las. Chodźmy tak bardziej na środek i może zróbmy tutaj gdzieś sobie, sobie domeczek. Może tutaj na górce nawet. Tutaj mogę nawet sobie zrobić taki mały domek. To się już, już las kończy. No w sumie tu na dole mogę zrobić taki ładny teren. Tutaj. O, nowa ruda. Pięknie. Te nowe rudy się przydadzą. A mogę to zwykły kilofem wykopać? Chyba nie, nie? Nie, mogę, dobra. No to gitar siema. No to gitar siema. Trochę dzisiaj mam katar. Znaczy katar. Zaschnięty katar mam w nosie i to, to, to tak się... Dziwnie mi się mówi w ogóle. To mi przypomina taki wo wodospad. Pierwszy, pierwszy raz widzę, żeby woda była tak nie, że ścianą pływa, tylko że tak tak o, tak ono normalnie spływa. Ja chyba właśnie planuję tutaj zrobić domek. I tutaj są z tej strony drzwi, jak wychodzę, to widzę taki wod wodospad. Sobie później zrobię chyba takie przejście tam. I będzie dobrze. I planuję pobrać moda, że możemy komendy na przetrwaniu wpisywać i by sobie zrobiłem komendy, która mnie tam teleportuje na przykład.
Trochę takie osz-, oszustwo, ale mod to mod, nie? Mod to nie jest oszustwo, znaczy oszustwo, to, to, tak jakby oszustwo. Już widzę, już widzę kolejne rudy tutaj. No kurde, chodź tu świnioku. Świnioku jeden ty. To można kamiennym? Można, dobra, pięknie. Wszystko się dobrze mi układa w życiu minecraftowym. Minecraftowe życie. Minecraftowe życie. To jest to. Minecraftowe życie. To jest to. Dobra, teraz tu musimy sobie ogarnąć y, miejsce na domek. Trochę przydałby się mod, że ten, takie coś jak z drzewem, co nie? Tylko że tak, taki rządek, tak. Taki, takie trzy na trzy tak ten. Że tutaj na przykład skopię. I tutaj y, ten. I to jeszcze tak. To, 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 to i to. I taki, tak szybciej by się niszczyło, nie? Lepiej by było trochę. Dobra. Musimy tak zrobić jakoś nie brzydko tą, tą ziemię, tylko tak jakoś jakby to już tutaj było. Tak krzywo trochę. Gdzieś tak? Trochę, trochę inaczej. Kurde. Ziemia, ziemia, dirt. Jest dirt, dobra. Mi się jedzenie przydało, to sobie postawmy tutaj ładnie crafting. Nie tu, ale dobra. Zróbmy sobie pie piecyk. Piecyk, tak. Taki ładny piecyk. Dobra. Sobie go postawmy. Ten crafting trzeba zniszczyć. Tutaj go postawimy. Bierzemy teraz, robimy tak. Tak, bierzemy sobie. Mm. Robimy tak, tak, tak. Mm, tak, tak, tak. Y. Chyba tylko się tego nie robi? O co chodzi? Coś mi się to trochę powiększyło na przetrwaniu. Zapomniałem się przeżegnać, więc bajo!